Witam wszystkich, jest niedziela rano, 6 sierpnia. Dzisiaj młode, kilka młodych, które mam i wszystkie stare tu, no nie wszystkie, bo tam kilka zostało w domu. Lecą, pogoda jest fatalna, jest mgła. Lecą 80 km. Wcześniej już robiły, lecą z zachodu, 80 km z zachodu. Wcześniej były na 50 km ze wschodu. Zobaczymy, czy ta zmiana kierunku coś i ta mgła nie zaszkodzi im, ale myślę, że nie, bo to są gołębie pocztowe, szczep W88. Koledzy, którzy mają już ode mnie te gołębie, na pewno wiedzą, jaki to jest szczep i jakie to są gołębie. To są gołębie pocztowe, a nie chodzi mi tu o wynik i o szybkość ich, tylko żeby każdy wrócił, żeby te pary były jak najlepsze, żeby te gołębie dla Was były młode, po nich jak najlepsze. Oto jeden mój młody, proszę, samczyk, proszę na oko, po moim szpaku. Piękny gołąb, duży, rośnięty. No i co? No, <clears throat> nagram niedługo drugą część tego filmu, która będzie razem wpuszczona, gdzie przedstawię Wam młode jeszcze, które mi zostały, które tu nie lecą, bo są no, 2 tygodnie, tydzień temu wyszły na dach, a niektóre jeszcze nie wyszły, które jeszcze będzie w tym roku można nabyć. No to tyle jak na razie. Teraz patrzcie, jak startują i gut Flug, jak to mówią Niemcy. Zaraz go włożę i wypuścimy wszystkie. Uwaga. I start. Poszły, poszły, proszę Państwa, bardzo dobrze. Bardzo dobrze, a my nie będziemy czekać. Niech one łapią kierunek. Proszę. To jest szybkość. To są gołębie. Niech one łapie sobie kierunek, a my idziemy. Może jeszcze zdążymy, bo jest mgła. To na tyle, dziękuję. Witam, witam wszystkich hodowców. Dzisiaj mamy niedzielę, 20 sierpnia. Wcześniej puszczałem z zachodu 80 km. Wczoraj gołębie były za Lublinem, były ze wschodu puszczane 100 km. Wiecie, jaka była pogoda wczoraj. Strasznie gorąco. Puszczane było o 11 przed południe prawie, że. No i wszystkie w domu, wszystkie w domu. Jest też ten gołąbek, co wam go pokazywałem poprzednio. Ten samczyk, on jest, proszę, oko jego. Oko, proszę.
On zostanie, on jest z młodych gołębi wczesnych, co mi zostały, co do Was nie posłałem, został mi i on będzie teraz w rozpłodzie z samiczką od koźlika. Myślę, że na wiosnę będą bardzo fajne gołąbki po nich. Poradził sobie w tych warunkach. Są to bardzo dobre gołębie, bardzo dobre, duże, fajne gołębie. Teraz Wam pokażę jeszcze kilka gołębi, które też tam leciały, które będę do sprzedania, do oddania. Jak tylko poczta wznowi przesyłki, to będzie można zamawiać. Tu jeden pan już dzwonił z centralnej Polski i zamówił sobie, więc mówię temu panu, że mam jego numer, zadzwonię. Jak tylko poczta już uruchomi przesyłki, zadzwonię i z tych gołębi, takie gołębie będzie można sobie nabyć. Są to fajne gołębie z mojej hodowli i one mają wolny oblot i one są puszczane z różnych kierunków, w różnych warunkach. Teraz na przykład się już pierzą, no to ale są puszczane i one no po prostu muszą myśleć. To nie tak jak gołębie pocztowe ze związku, co z jednego kierunku lecą non stop i sobie lecą, a te no dzisiaj wschód, jutro zachód, południe, północ, warunki puszczane w południe, po południu, rano, deszcz, nie deszcz, no to i takie gołębie mi zostają właśnie. Teraz go wypuszczę, zaraz Wam pokażę jeszcze inne, które będą do nabycia. Natomiast ten gołąbek, taki szpaczek, to jest gołąbek, proszę jego oko, to jest gołąbek podarowany przez pana Piotra z oddziału Oświęcim. Panie Piotrze, te dwa gołąbki, które mi pan przysłał, są. Drugi jest taki siwy gołąbek. Nie wiem, czego zostawię, czego nie zostawię. Jeśli jeszcze jeden lot zaliczy 150 km z Bieszczad, to pewnie go zostawię, chociaż no, moja stacja to bardzo mała jest i tam 7-8 par jak góra 8 par mogę zostawić, także pewnie będą i starsze gołębie do sprzedania, które po prostu nie będę potrzebował. Ten gołąbek niby jest, tak mi pan Piotr powiedział, że to są gołębie, które robią ze wschodu, dalekie dystanse, z Litwy, z Łotwy, z Estonii tu wracają na Śląski i bardzo dobrze lecą. Zobaczymy, jak on się będzie zachowywał. Może nawet będzie do sprzedania, no nie wiadomo. Niech leci.
Młode po moim czerwonym klan rudych. Taka samiczka tu mi wyszła młoda. Zaliczyła i 80 z zachodu, i 100 ze wschodu. A to przecież jest młody gołąb. Wyrywna jest strasznie. Proszę, skrzydełko było otwarte. Poleciały, uciekły. Ona wypuściła dopiero jedno chyba pióro. Niech leci. To na tyle, dziękuję. I jeszcze nagram film później na jesieni. Będą jeszcze jakieś gołąbki zostaną, to nagram film, żebyście zobaczyli. A już nie chowam młodych, także na wiosnę będą młode do nabycia po tych parach, które wam jeszcze, które zostaną. Zobaczymy, które zostaną. Dziękuję. To wszystko. Do widzenia.